Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego te komary są tak wytrzymałe i odnoszą sukcesy? Pauza. Teraz przyjrzyjmy się pięciu supermocom komarów. Po pierwsze, komary potrafią wyczuć twój zapach z odległości ponad trzydziestu metrów, niczym psy gończe z niezwykłym węszeniem. Pause. Po drugie, skrzydła komarów biją sześćset razy na sekundę, czyniąc je szybszymi niż pociąg Pendolino. Pause. Po trzecie, tylko samice kąsają i wysysają krew i robią to, aby złożyć mnóstwo jaj, niczym troskliwa kwoka, dbająca o swój lęk. Pause. Po czwarte, komary są jak małe roboty, zdolne do wyczuwania temperatury twojego ciała, jakby miały wbudowany termometr. Pause. Wreszcie komary istnieją od czasów dinozaurów. Są prawdziwymi żywymi skamielinami, starszymi niż Wawel. Pause. Więc następnym razem, gdy zobaczysz komara, pamiętaj, że jesteś świadkiem małego cudu natury.